Żeby zrozumieć, jak formuje się charakter, musimy uświadomić sobie, że działa tu dialektyczny proces interakcji pomiędzy ego i ciałem. Obraz ego kształtuje ciało przez kontrolę, jaką ego sprawuje nad muskulaturą podległą naszej woli. Blokujemy impuls płaczu, usztywniając żuchwę, zaciskając gardło, wstrzymując oddech i napinając brzuch. Gniew wyrażający się poprzez zadawanie ciosów może być zablokowany przez skurcz mięśni obręczy barkowej, co ściąga ramiona do tyłu. Początkowo te zakazy narzucamy sobie świadomie, by oszczędzić sobie konfliktu i cierpienia. Jednak świadome i celowe kurczenie mięśni wymaga zużycia energii, więc nie może być utrzymywane bez końca. Kiedy zakaz doznawania pewnego uczucia musi być trwały, ponieważ jego wyrażanie nie jest w świecie dziecka akceptowane, ego rezygnuje z kontroli nad zabronionym działaniem i odbiera impulsom energię. Powstrzymywanie impulsu staje się wówczas nieświadome, a mięśnie pozostają w stanie skurczu, ponieważ brakuje im energii pozwalającej się rozciągnąć i rozluźnić. Energia może być później zainwestowana w inne działania, które są akceptowane. Proces ten przyczynia się do rozbudowy obrazu ego. Taka rezygnacja ma dwa następstwa. Pierwsze polega na tym, że mięśnie, z których odpłynęła energia, pozostają trwale przykurczone, co sprawia, że ekspresja zakazanych uczuć staje się niemożliwa. Impulsy są zatem skutecznie tłumione i osoba wyzbywa się niedozwolonych pragnień. Ale stłumiony impuls nie ginie. Pozostaje uśpiony pod powierzchnią ciała, nie mając wpływu na świadomość. W sytuacji silnego stresu lub przy odpowiedniej prowokacji może zyskać taki ładunek elektryczny, że przełamie zakazy i blokady. Tak się dzieje podczas wybuchu histerii albo morderczej wściekłości. Druga konsekwencja to osłabienie metabolizmu. Chroniczne napięcia mięśniowe uniemożliwiają pełną, naturalną respirację, a zatem obniżają poziom energii w organizmie. Człowiek może pobierać ilość tlenu wystarczającą do codziennego funkcjonowania, więc jego podstawowa przemiana materii sprawia wrażenie normalnej. Trudności z oddychaniem dają jednak o sobie znać w chwili stresu, jako niezdolność do zaczerpnięcia odpowiedniej ilości powietrza albo jako niezdolność do uporania się ze stresem. Wobec takiego stanu ciała dialektyka zaczyna działać w przeciwnym kierunku. Sytuacja fizyczna kształtuje myślenie jednostki i jej obraz własny. Niski poziom energii zmusza ją do modyfikacji stylu życia. Będzie za wszelką cenę unikać sytuacji, które mogłyby obudzić stłumione uczucia. Będzie też usprawiedliwiać te uniki, racjonalizując sobie naturę rzeczywistości.
Są to narzędzia, którymi ego posługuje się, by konflikt emocjonalny nie przeniknął do świadomości. Dlatego nazywamy je obronami ego. Inne takie mechanizmy obronne to negacja, projekcja, prowokowanie i szukanie winnych. Są one podtrzymywane dzięki energii wycofanej z obszaru właściwego konfliktu. Jednostka jest teraz charakterologicznie doskonale chroniona przed stłumionymi impulsami. Na poziomie fizycznym bezpieczeństwo zapewniają chroniczne napięcia mięśniowe. Zamknięty w takich murach człowiek mimo wszystko może funkcjonować, ale w ograniczony sposób i nie we wszystkich obszarach. Po uzyskaniu określonego poziomu stabilności i bezpieczeństwa, ego zaczyna czerpać dumę z tych osiągnięć. Człowiek znajdujący, znajduje satysfakcję w swoich dostosowaniach i kompensacjach. Jeśli nie potrafi płakać, uważa, że jest to oznaka siły i odwagi. Może nawet drwić z mężczyzn lub chłopców, którzy łatwo płaczą, i traktować swoją neurotyczną postawę jako cnotę. Ktoś, kto nie może się zdobyć na gniew i fizyczny atak, uważa swoją ułomność za zaletę, tłumacząc, że dostrzeganie cudzych racji jest cechą rozumnego człowieka. Kobieta niezdolna otwarcie sięgnąć po miłość będzie wykorzystywała uległość seksualną jako sposób na zapewnienie sobie bliskich kontaktów z innymi i będzie się czuła przy tym szczególnie kobieca i seksowna. Każde napięcie mięśniowe blokuje możliwość bezpośredniego sięgania po przyjemność. W obliczu takich ograniczeń ego będzie manipulowało otoczeniem, by zaspokajać cielesną potrzebę bliskości i przyjemności. Będzie następnie usprawiedliwiało te manipulacje jako coś niezbędnego i normalnego, gdyż utraciło kontakt z konfliktem emocjonalnym, za sprawą którego znalazło się w takiej sytuacji. Konflikt utrwalił się w strukturze ciała i znalazł poza zasięgiem ego. Człowiek może rozwodzić się nad potrzebą zmiany, ale dopóki nie skonfrontuje się ze swoim problemem na poziomie ciała, rzeczywista zmiana jest mało prawdopodobna. Aby ogarnąć złożone relacje pomiędzy ego i ciałem, musimy zintegrować ze sobą dwie przeciwstawne wizje ludzkiej osobowości. Pierwsza z nich to dogłębne spojrzenie. Przy tym podejściu hierarchia funkcji osobowości przedstawia się jako piramida z powyższego rysunku. Na schemacie ego obraz własny, niżej myślenie, niżej emocje i uczucia i najniżej ciało. Słuchajcie, to jest wstęp do napięć mięśniowych, o których mówiłam w innych nagraniach. Mówiłam w zasadzie w każdym nagraniu przemycam coś o tym, jak Ciało potrzebuje harmonii. I napięcia, czyli konflikty emocjonalne, które zostały nierozwiązane w naszym życiu, będą je powodować. I to jest niezbędne przyjrzenie się temu, żeby w każdym obszarze naszego życia powstała harmonia, a raczej została przywrócona pierwotna harmonia. W nagraniu o gracji, o tym jak czuć, jak otworzyć się, wyrwać z blokad i otworzyć się na czucie, o tym mówiłam. I w zasadzie w, każdych nagra- w każdym nagraniu o tym mówię, przemycam coś z tego, bo to jest preludium do wszystkiego. W nagraniu o oddechu też będę o tym mówić. W kontynuacji nagrań o erotyce także, dlatego że nie jest możliwe i na poziomie fizycznym, i na poziomie emocjonalnym prawdziwe połączenie z drugą osobą, jeśli nie będziemy mieć rozwiązanych blokad i konfliktów. Jeśli będziemy łączyć się z poziomu blokad i konfliktów, to będziemy przyciągać osoby, które będą podobnie niedostępne emocjonalnie, fizycznie, jakkolwiek jak my, bo niedostępność może się odbywać na różnej głębokości, w zależności od tego, jak wielką krzywdę wcześniej nam wyrządzono. No i cóż, i ten wstęp jest, wstęp jest potrzebny. Potrzebowałam go nagrać w takim krótkim materiale, dlatego że żeby łatwo było go odszukać i do niego sięgnąć, bo to jest coś, co dobrze w takiej konstrukcji można by znać na pamięć. To jest krótki fragment, a on tak wiele tłumaczy, więc warto do niego często sięgać. Napięcia mięśniowe dotyczą nas wszystkich. Po prostu niektórych w wielkim stopniu i stąd wielkie zaburzenia, niektórych w mniejszym stopniu. I tylko naprawdę niewielka grupa może się cieszyć tym, że nie ma napięć, chronicznych napięć, bo takie sytuacyjne napięcia, które można szybko ćwiczeniami, dobrymi ćwiczeniami i treningami rozładować, to nie jest problem. Tutaj mówię o chronicznych napięciach i o tym, jak przez lata przestajemy czuć, że je mamy i jesteśmy jakby w naszym ciele jakby uzbrojeni. I dla nas jest to normalne. I dlatego tak ciężko jest to wtłoczyć do świadomości, dlatego że poza faktem, że mamy mechanizmy obronne i cała ta struktura ego to jest jedno, to jest akurat najmniejszy problem. Największym, największym jakby hamulcem w uświadomieniu sobie tego jest niechęć przed przyznaniem, przed konfrontacją z tym, co przykre i to, co się wydarzyło. Dlatego, że w skrajnych przypadkach dotknięcie tych aspektów w nas, których nie chcemy dotykać, Generuje tak wielki strach, tak wielki opór, że jest to niemal strach przed śmiercią, przed, przed wchłonięciem nas przez ten ból. I to jest najtrudniejszy krok. Do zobaczenia.